Gromadzimy się na ekumenicznym kolędowaniu w przeddzień uroczystości Objawienia Pańskiego, potocznie zwanej Świętem Trzech Króli. Usłyszana przed chwilą, można powiedzieć, Ewangelia według świętego Mateusza opisuje scenę, kiedy to do nowonarodzonego Chrystusa przybywają tajemniczy mędrcy ze wschodu. Tradycja nadała tym mędrcom imiona Kacper, Melchior i Baltazar. Podczas uroczystości Objawienia Pańskiego tajemnica narodzin Syna Bożego w Betlejem wyłania się z ukrycia. Do tej pory niewiele osób było w nią zaangażowanych, bo Maryja, Józef i pasterze. Większości ludzi nie została jeszcze ujawniona ta wielka sprawa, która wydarzyła się na ziemi. Tylko aniołowie w niebie wiedzieli o tym, chwalili Boga za Jego miłość, za Jego łaskę okazaną ludziom. W pewnym momencie po tych niezwykłych narodzinach mądrzy, bogaci, potężni ludzie ze wschodu, nazywano ich, nazywamy ich trzema mędrcami, odwiedzili małego Jezusa. Przyprowadzili, przyprowadziła ich do Niego gwiazda, która ukazała się im jako cudowny znak na niebie. Ponieważ mieli oni wiedzę, mieli doświadczenie w obserwowaniu nieba, byli w stanie poprawnie zinterpretować ten znak. Dziecko królewskie narodziło się dla zbawienia świata, a musiało się to wydarzyć w ziemi żydowskiej. Nie szczędząc więc czasu, pieniędzy ani wysiłku, ci szlachetni mężowie wyruszyli ze swoją świtą w kierunku Jerozolimy. Tam mieli nadzieję znaleźć nowonarodzonego króla żydowskiego. Byli jednak wielce zaskoczeni, że tam nic nie wiedziano o nowych narodzinach Mesjasza. Herod, brutalny władca, wspierany przez Rzymian, nic o tym nie wiedział. Wręcz przeciwnie, był bardzo zaniepokojony, gdy usłyszał tę wiadomość i wówczas poprosił o zbadanie, gdzie ma się urodzić to dziecko zapowiadane przez proroków.
Kiedy dowiedział się, że to miejsce nazywa się Betlejem, wskazał drogę, wysłał tam mędrców z prośbą, aby no dali mu znać, gdy tylko znajdą dziecko. A on sam wówczas przyjdzie i odda mu cześć. A w rzeczywistości jednak chciał zabić rzekomego rywala. Imponująca jest wiara tych mędrców ze wschodu. Nie mieli pewności, że znajdą obiecanego Mesjasza, ale pozwolili się prowadzić przez gwiazdę, jako ten zewnętrzny znak i przez łaskę Bożą w ich sercach, która pobudzała nadzieję. Nie dali się zaślepić wspaniałości na dworze Heroda, ale szli dalej, aż znaleźli ubogie dziecko w żłobie. Ich wiara nie została zachwiana widokiem dziecka, ale uklękli, oddali cześć Bogu i Królowi, który leżał przed nimi. Przynieśli mu najcenniejsze dary, jakie posiadali. Złoto dla króla, kadzidło dla prawdziwego Boga i mirrę jako symbol Jego człowieczeństwa i zapowiedzi Jego męki. Dzięki tym darom trzej mędrcy oddali samych siebie, swoje serca i życie temu wspaniałemu dziecięciu, które przybyło na ziemię, aby zmienić bieg historii, zmienić bieg świata. Będą wracali do domu z dobrą nowiną, doskonale wiedząc, że znaleźli to, czego szukali przez całe swoje życie. Od tego momentu skierują swoją nadzieję ku niebu, do którego mały Jezus ich zaprosił. Trzej mędrcy mogą również nas zachęcić, abyśmy nigdy nie zapominali o szukaniu Jezusa w różnych zamętach życiowych. Pokazują nam, że my również powinniśmy podążać za gwiazdą, która rozbłyska w naszym sumieniu. Ważne jest, aby poszukiwać i mocno trzymać się prawdy o Bogu i Mesjaszu. Ważne jest, aby oddawać cześć naszemu Królowi i Bogu, gdziekolwiek się znajdujemy. Trudno to pojąć ludzkim rozumem, że Bóg stał się człowiekiem. Wielokrotnie w naszej wierze czegoś nie rozumiemy, ale postawmy sobie pytanie, a czy mędrcy wszystko rozumieli? Oni mieli wiarę. Wiarę, która ich prowadziła do poznania prawdy. Wiara bowiem przekracza rozum. Jest ponad rozumem i niejako uzupełnia to, czego rozum nie ogarnia.
Bierzmy przykład z mędrców, którzy przynaglani wiarą wędrują z daleka, mimo iż nie rozumieją, to mają ogromną ufność w Bożą wszechmoc i w Bożą miłość. Mędrcy mieli zadanie zobaczyć w małym, w małej dziecinie Boga. My mamy trudniejsze zadanie zobaczyć Boga człowieka w białej hostii. W każdej mszy świętej dokonuje się ofiara krzyża na sposób bezkrwawy, ale też wcielenie Jezusa, Jego narodzenie i całe życie. Msza święta to Betlejem. Tu się Jezus rodzi na słowa kapłana i tak bezbronny leży na ołtarzu, tak jak w żłóbku. Mamy Mu oddać pokłon. Śpiewamy przecież w jednej z kolęd i my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wiedząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Nie bez przyczyny Kościół przynagla nas, byśmy, jeśli nie zginamy dwóch kolan, przyjmując Komunię Świętą, oddali pokłon Panu przez przyklęknięcie lub przez głęboki pokłon. Jak mędrcy mamy oddać hołd, zanim go przyjmiemy jako boski pokarm. Uroczystość Objawienia Pańskiego, święto Epifanii, jest objawieniem się Chrystusa poganom, a więc jest też świętem ich przemiany w uczniów Chrystusa. Mamy więc jasne kryteria. Kryteria oceny również siebie, czy jestem jeszcze poganinem, czy jestem już chrześcijaninem. Objawienie Pańskie jest świętowaniem prawdy, że Chrystus jest nie tylko Bogiem narodu wybranego, ale każdego człowieka żyjącego na świecie. Jest to również uroczystość, która każdego z nas osobiście powinna sprowokować do oceny swojej wiary. Mędrcy, otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali już do Heroda, inną drogą udali się do swojej ojczyzny. A zatem trzeba nam powiedzieć, że kto spotka w swoim życiu Jezusa, zostaje odmieniony i zaczyna chodzić innymi drogami. A to wymaga odwagi, to wymaga pokory, ale również i wytrwałości. Może warto dzisiaj, kiedy tutaj, tak jak zostało powiedziane na wstępie, radujemy się z przedłużenia uroczystości Narodzenia Pańskiego, postawić sobie pytanie: jakim ja wracam? Jakim ja wracam do domu po spotkaniu z Chrystusem na mszy świętej, czy jakimkolwiek nabożeństwie jestem?